Obecnie rynek się właśnie od czasów pandemii, tak według mojego odczucia, mocno zdynamizował. Te zmiany i asortymentowe, i jakieś zmiany przyzwyczajeń klientów, którzy coraz mocniej patrzą na prostotę montażu, szybkość montażu pewnych elementów. Jak kiedyś no, robocizna jednak była tania stosunkowo, tak teraz jest dość droga i no, wszyscy jednak patrzą i na jakość poszczególnych towarów, i na łatwość ich montażu. To nowe pokolenie już od początku lat 2000 no, zdecydowanie ma łatwiej niż tak jak my startowaliśmy kiedyś, że no, trzeba było zdobywać pewne rzeczy. Tutaj to nowe pokolenie ma już wszystko podane na tacy niemalże. I to zależy od konkretnego człowieka już, jaką on ma chęć zdobywania nowej wiedzy.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy i widzów w programie i wywiadach Oświeceni w Biznesie. Dzisiaj zawitaliśmy do Piotrkowa Trybunalskiego, do firmy Hempis. Chciałbym podziękować Mariuszowi za to, że zgodził się na wywiad. Jak każdy wywiad będzie ciekawy, będą pytania związane z biznesem, z historią, z rozwojem, też osobiste, więc posłuchamy, zapytamy. Myślę, że będzie bardzo inspirujący, bardzo ciekawy wywiad, więc dziękuję jeszcze raz, Mariusz, że zgodziłeś się na ten wywiad. I pozwól, że Cię zapytam o to, jak firma powstała. Wiem, że firmę tato zakładał. Widzę tutaj na ścianie, że 1990 rok, czy to już jest 34 lata, tak było.
Tak było.
I czy byś mógł trochę opowiedzieć o tej, jak to się w ogóle zaczęło? Czy znasz tą historię, jak tato zaczął, a później jak wy żeście to przejęli, jak to wszystko się działo?
Witam wszystkich. Mariusz Pietrzak, Hempis, Piotrków Trybunalski. Historia firmy no, jest jeszcze wcześniejsza w zasadzie niż ten 1990 rok. Tata zakładał, miał firmę elektroinstalacyjną. No i
To w którym roku tato zaczął? Ile firmy?
w
Wow.
1973. Także
To ile to już lat? 50?
17 lat było jeszcze na innym rodzaju działalności, no ale już bazując na bazie już klientów, dla których wykonywaliśmy instalacje, no, potrzeby były materiałowe coraz większe, zaopatrzenia i tak się zrodził pomysł na hurtownię elektryczną.
No. To byliście pierwszą hurtownią elektryczną w Piotrkowie Trybunalskim?
W Piotrkowie drugą dokładniej, ale mniej więcej różniło nas może jeden dzień.
<laughs>
Jak była pojawiła się tylko możliwość zakładania tego typu działalności, to od razu powstała firma.
To od razu powstała firma.
Konkurencja już nie istnieje, natomiast my w dalszym ciągu istniejemy i myślę, że będziemy jeszcze długo istnieć.
A wy istniejecie. Fajnie. A powiedz mi, kiedy ty dołączyłeś do firmy? W którym roku?
No ja byłem założycielem firmy, tutaj ja byłem takim jednym z pomysłodawców, bo w sumie było nas trzech pomysłodawców, że no problem, gdzie kupić kable, gdzie kupić aparaturę.
A, okej, to...
No i tak wpadliśmy na pomysł hurtowni.
Czyli namówiliście tatę, który już miał swoją działalność, tata trzeba otworzyć hurtownię.
Tak jest. Tutaj tata był pierwszym i największym klientem na początku, ale z czasem usługi przekonaliśmy naszych klientów, że będziemy to robić wspólnie.
Tak?
Klienci będą wykonywali instalacje lub z naszą pomocą my będziemy wykonywali z ich wydatną pomocą.
Mhm.
No i tak to poszło.
To bardzo ciekawa i długa historia. Nie wiedziałem, że to aż 1973.
73.
No niesamowite, to naprawdę duży szacun i gratuluję. W całej tej historii pewnie też pamiętasz sytuacje takie, które były trudne dla firmy, które mogły gdzieś tam, jak to się mówi, zagrozić istnieniu albo były no, ciężkie z punktu widzenia danego momentu, czasu, czy wyzwań, czy projektów. Czy możesz z nami się podzielić takimi historiami?
Lata 90. to były problemy zaopatrzeniowe. Generalnie na początku nie było niczego, natomiast klienci oczekiwali no, terminowych dostaw. No, trzeba było stawać niemalże na głowie, żeby pewne rzeczy im zapewnić i dostarczyć na czas. Byliśmy też jakimś tam królikiem doświadczalnym. Pierwsze jakieś tam wyłączniki różnicowo-prądowe produkowane w Polsce my testowaliśmy na naszym jeszcze obiekcie, który wykonywaliśmy. No i klienci tutaj się jakoś do nas przyzwyczaili, ale no również nasza ciężka praca to tutaj była głównym jakimś tam powodem, że no, na tym rynku istniejemy od dawna, mamy chyba już jakąś uznaną renomę. Problemami były właśnie te problemy zaopatrzeniowe. Trzeba było wyjeżdżać na 2-3 dni, żeby kupić materiał.
Mhm. Poszukać towaru. Mhm.
A potem lata 2007-2008 to były taki był moment, problemy z płatnościami generalnie wszystkich.
Czyli ten słynny kryzys.
I szczególnie naszej branży, kryzys finansowy dokładnie.
Mhm.
I no, dotykało nas to dosyć mocno.
To myślę, że chyba całą branżę dotykało i chyba wszyscy odczuli ten kryzys. I wszyscy jeszcze pamiętają ten kryzys, no bo to w sumie nie było już nie tak dawno.
Ale no, przezwyciężyliśmy te kłopoty i wydaje mi się, że mamy niezłą kondycję teraz.
Powiedz mi, no jak ta kondycja się w tej chwili trzyma nieźle, no to na pewno to jakby jedna zasługa to jest przezwyciężenie tych kłopotów, no ale pewnie też były jakieś takie elementy, które spowodowały, że się jeszcze szybciej rozwijaliście. Wiem, że w którymś momencie weszliście też do grupy Intelektro, tak? I to też pewnie był jakiś element, iskra do lepszego, szerszego rozwoju.
Na pewno tak. Tutaj przynależność do grupy Intelektro mocno nas wzmocniła w segmencie kablowo-przewodowym.
Mhm.
No, polepszenie warunków i no, ustalenie już takich stałych warunków współpracy z kablowniami mocno nas tutaj wzmocniło. I no, nasi klienci już wiedzieli, że mamy bezpośredni kontakt z kablowniami, że możemy obsługiwać również duże kontrakty.
Mhm.
I tutaj na pewno to nam mocno pomogło. No, jak również no, kolejne zmiany siedzib. No, ta już chyba już jest ostateczną taką, którą no, to jest czwarta tak de facto.
To ile tych siedzib było? Czwarta.
No i to już chyba
Czy za każdym razem przeprowadzka wszystkiego?
do lepsze miejsce, większy magazyn, bardziej pojemny, bardziej dostosowany jeszcze do danego momentu
Mhm.
asortymentowego, w którym jesteśmy. Tutaj mamy już i regały kablowe, i przewijarkę o dużej wydajności, no plus wiadomo jakichś drobnych regałów i paletowych, i inna drobnice, jakieś regały półkowe.
Mhm. Ale tak naprawdę...
No ponad 1000 metrów, dla nas jest to wystarczające.
Okej, czyli to jest ostatnia przeprowadzka.
Plus no, mamy jeszcze jeden magazyn, ale to na elementy gabarytowe typu słupy, fundamenty.
<laughs>
To jest na osobnym magazynie.
Czyli w osobnym miejscu jest ten magazyn. Jak duży jest ten magazyn?
No tam niestety już... Proszę?
Jak duży jest ten magazyn?
Tam jest ponad 3000 metrów samego miejsca stricte magazynowego, natomiast plac manewrowy to tam jest ponad 6000.
3000 metrów. Jeżeli chodzi o rynek i teraz zmienność rynku, jak spostrzegasz w tej chwili na rynku możliwości rozwojowe? Jak patrzysz dzisiaj na rynek? Jak patrzysz na rynek z punktu widzenia pandemii, która była ostatnie parę lat temu, gdzie po pandemii wszyscy obawiali się raczej spowolnienia, jednak to były dobre lata. Jak ty ten rynek czujesz, jak sobie go dzisiaj widzisz, jak go sobie tam w perspektywie widzisz paru lat do przodu?
Obecnie rynek się właśnie od czasów pandemii, tak według mojego odczucia, mocno zdynamizował. Te zmiany i asortymentowe, i jakieś zmiany przyzwyczajeń klientów, którzy coraz mocniej patrzą na prostotę montażu, szybkość montażu pewnych elementów. Jak kiedyś no, robocizna jednak była tania stosunkowo, tak teraz jest dość droga i no, wszyscy jednak patrzą i na jakość poszczególnych towarów, i na łatwość ich montażu. I zmiany asortymentowe, szczególnie w branży takiej mocno zelektronizowanej, typu oprawy, typu LEDowe, źródła światła przede wszystkim. To jest rzecz taka, że to Ciągle jest duża dynamika i asortymentowa, i jakościowo.
Mhm.
No, współpracujemy tutaj z vtac-iem. O jakość nie musimy się martwić tutaj.
No, dziękuję bardzo, ale tak naprawdę pytanie, czy ta szybka zmienność według Ciebie to jest zagrożenie, czy to jednak jest jakaś możliwość rozwoju, tak? Czyli to jest jakby...
Zarówno jedno, jak i drugie. Zagrożenie dla tych, którzy nie będą się potrafili przystosować do tej dużej zmienności, to będzie zagrożenie. Dla tych, myślę, że nam się to udaje, jest to szansa na zdobywanie nowych klientów, nowych rynków, przedstawianie im coraz lepszej oferty, żeby mogli jak najlepiej skorzystać z naszych usług.
Mhm. Jeśli chodzi o rynek, jeszcze zapytam, na rynku dzisiaj też ta dynamika nie tylko pewnie tyczy oświetlenia, czy całej branży oświetleniowej, ale generalnie jest duża zmienność rynku, tak? I dużo trendów związanych też z energetyką, z OZE, że tak powiem, z całym dzisiaj głośnym KPO, które ma wspierać jakby zmienność albo przygotować kraj do rozwoju tego energetycznego, którego nam dzisiaj brakuje, tak? Przez wiele lat nie było dużych inwestycji, jeśli chodzi o sieci elektryczne, o różnego rodzaju rozwiązania. Jak Hempis w tym wszystkim się widzi za dzisiaj, za parę lat?
Widzimy tutaj dużą szansę. Na pewno te nasze sieci elektroenergetyczne muszą być przebudowywane, rozbudowane lub zmodernizowane i tutaj upatrujemy dość dużej szansy dla nas. Mamy ludzi, którzy są w tym wycinku rynku elektrycznego
Osadzowie,
dobrze wykształceni i dobrze osadzeni. Znają realia rynku, znają klientów i tutaj myślę, że to jest dość duża szansa na to, żeby jeszcze szybciej się rozwijać.
osadzenie.
Cała branża OZE, no chcąc nie chcąc, będzie musiała być jeszcze bardziej, jeszcze szybciej rozwijana niż w tej chwili.
Mhm.
Pompy ciepła, panele, magazyny energii, przede wszystkim według nas to jest coś, na co warto postawić w najbliższych kilku latach.
Ja rozumiem, Hempis jest przygotowany, dostosowuje się, ma zaplecze osobowe, techniczne, wiedzowe, żeby to być przygotowany.
Mamy zasoby i ludzkie, i magazynowe, i sprzętowe, żeby zapewnić odpowiednią obsługę klientów i myślę, że no, skorzystamy tutaj razem z Wami na tym.
Macie zasoby. Magazyn. Dziękuję. Ja myślę, że cały rynek na tym skorzysta, no bo dużo się mówi o tych dużych pieniądzach KPO, które mają wpłynąć do Polski albo już wpływają, tak? I na pewno wszyscy, cała branża liczy na to, że te pieniądze rzeczywiście w wielu obszarach się pojawią i dzięki temu tak naprawdę będzie dużo możliwości inwestycyjnych, ale też jakby projektowych dla całej.
Na pewno wszyscy czekają na te pieniądze, żeby ruszyć z możliwością wykorzystania tych pieniędzy, żeby to nie były jakoś tam specjalnie przejadane te pieniądze, tylko one muszą trafić w inwestycje, które napędzą cały rynek, to nie tylko branżę elektryczną, ale i cały rynek i budowlany, i branżę wykończenia wnętrz, także myślę, że tutaj ta nasza branża elektroenergetyczna skorzysta na tym w dużym stopniu.
Jeśli chodzi o jakby Twoje doświadczenie w biznesie, nie miałem tej wiedzy, ale teraz wiem, że też byłeś założycielem, więc masz ponad 30-letnie doświadczenie w biznesie, więc bogate. Jakbyś tą wiedzę dzisiejszą, to doświadczenie miał wtedy, kiedy zaczynałeś firmę, kiedy otwierałeś z tatą, w tym 1990 roku, co byś zmienił? Co byś inaczej zaczął? Coś byś zmienił? Coś byś taki szybka perspektywa?
Na pewno postawić bardziej na rozwój logistyki. W tej chwili mamy to już dość dobrze rozwiązane, ale ciągle się uczymy. Natomiast ta logistyka w tamtych latach trochę u nas szwankowała jednak, ale to było spowodowane jednak ograniczonymi zasobami finansowymi.
Mhm.
I tutaj na pewno tą logistykę można byłoby poprawić. Reszta to
Wszystko odbyło się tak, jak powinno być.
ciężej pracować, a już chyba się na tamte lata już chyba się nie dało ciężej.
Okay. Ale troszkę mówię o tym rynku, że jest mało zinformatyzowany. Że jednak jakby ten informatyzacja, ten nowoczesna sprzedaż, to jednak tutaj nie jest to na takim poziomie jak w innych obszarach, w innych gałęziach. Jak ty to?
Znaczy akurat uważam, że tutaj, że ta cała branża elektroenergetyczna jest mocno zinformatyzowana i klienci korzystają z różnych źródeł zakupowych, począwszy smartfony, tablety, jakieś każda licząca się firma ma jakiś swój sklep internetowy lub platformę, na której klienci mogą kupować o każdej porze dnia i nocy.
Mhm.
Dostęp do katalogów elektronicznych też jest dość powszechny. Także wydaje mi się, że tutaj ta branża nasza to jednak jest i mocno konkurencyjna, i mocno jednak dość mocno zinformatyzowana.
Idę. Mhm. Okej, dzięki. Jeśli chodzi o biznes, doświadczenie, kompetencje, to są ważne elementy w biznesie. Ale też mówicie o szczęściu, że też jest ważne. Jakbyś powiedział, co jest ważniejsze, szczęście, kompetencje?
Trochę szczęścia na pewno też jest potrzebne w biznesie, zresztą chyba jak w każdej branży. Tutaj no, bez odrobiny szczęścia, bez odrobiny trafnych decyzji lub dotarcia do odpowiedniego klienta w odpowiednim czasie, no, ten rozwój firm byłby mniejszy. My mieliśmy chyba to szczęście, że no, razem tutaj rodzinnie współpracowaliśmy i dało to nam te efekty, które mamy w tej chwili. Szczęście to jest chyba tylko jednak 10% może całości. Reszta to jednak jest praca, wiedza, kompetencja, dobór odpowiednich ludzi do współpracy.
Ciężka praca, kompetencje.
I tutaj ten czynnik ludzki wydaje mi się, że jednak na razie w tej branży jeszcze jest decydujący, aczkolwiek no coraz więcej, tak jak mówisz, informatyzacja, czyli kolejne jakieś tam elementy informatyczne no, będą zmieniały nasze życie
Jeśli chodzi o ludzi, właśnie wspomniałeś, że ludzie, myślę, że w każdej branży są ważni ludzie, ale dzisiaj na rynku jest ciężko pozyskać dobrego współpracownika, dobrą osobę. Też są sygnały z rynku, że fachowcy są na rynku, ale coraz ich jest mniej. Ciężko,
lub coraz drożsi.
albo coraz drożsi, no bo jak jest mniej, no to jest prawo rynku i mniej, więc pewnie to tak też to działa, ale ciężej jest o dobrego fachowca, a młodzi się za bardzo nie chcą szkolić, rozwijać. Zgodzisz się z takim stwierdzeniem, czy
Zgodzę się i ciężko jest pozyskać dobrych ludzi, chętnych do... No, w tej chwili w tej branży no, dzieje się bardzo dużo i to jednak ciągłe kształcenie jest potrzebne. I wydawałoby się, że młodzi ludzie chętniej by w to brnęli, w tą naukę, rozwój, no jednak jest ciężko. No, nam się
masz przemyślenia, dlaczego tak się dzieje?
to nowe pokolenie już od początku lat 2000 no, zdecydowanie ma łatwiej niż tak jak my startowaliśmy kiedyś, że no, trzeba było zdobywać pewne rzeczy. Tutaj to nowe pokolenie ma już wszystko podane na tacy niemalże. I to zależy od konkretnego człowieka już, jaką on ma chęć zdobywania nowej wiedzy. Nam się udaje i utrzymywać starych pracowników, to tutaj no, średnia pewnie to no, powyżej 15 lat pracowników. Natomiast nowych też jak najbardziej przyjmujemy, pozyskujemy, szkolimy i tutaj mamy w nich nadzieję, że no dalej będą na takim samym poziomie albo jeszcze lepszym niż ci nasi aktualni starzy pracownicy, starzy doradcy, że będą mogli tą firmę dalej ciągnąć.
To tak ile osób teraz firma Hempis zatrudnia?
42.
42 osoby. I to większość ponad 15-letni jest.
Większość już jest takim stażem 15-letnim, ale to w każdym dziale znajdzie się ktoś młodszy, że ma możliwość uczenia się tak.
To chyba dobrze. To chyba dobrze.
I tak właśnie uważamy, że właśnie to w ten sposób powinno następować, że ma możliwość uczenia się od starszych, pewne rzeczy ci starsi, no wiadomo, no, to ich doświadczenie nauczyło, że pewne rzeczy już umieją i wydaje mi się, to jest naturalna rzecz, natomiast no, tych młodych trzeba tych pewnych rzeczy nauczyć.
Mhm.
Na koniec chciałbym Cię zapytać troszkę o takie sprawy prywatne. Jakie masz hobby? Jak spędzasz wolny czas? No bo w biznesie wiadomo, tego czasu nie ma. W biznesie każdy przedsiębiorca, biznesmen pracuje, tak się mówi, od rana do wieczora, czasami nawet i dłużej. Ale trzeba mieć trochę tego czasu dla siebie, dla swojego hobby, dla rodziny. Jak ty spędzasz czas, jak ten wolny czas dla ciebie jest ważny?
Tak jak w każdej branży pewnie znajdują się momenty takie, że jest większe napięcie, większe natężenie pracy, no i trzeba pewne rzeczy, szczególnie jakieś tam dokumentacyjno-papierowe, nadrobić popołudniami, ale to moje hobby to może nie jest jakieś to wielkie hobby. Dom, rodzina, a plus kochane zwierzaki. Dość duży, wydawałoby się, jorki są małe, ale ten mój jest dość duży.
Wyjątkowo duży.
No, taki 7-kilogramowy, także to, jak śmiejemy się, to jest jork gigant. I mam parę żółwi, no, które też wymagają może nie jakiejś wielkiej staranności w opiece, natomiast w miarę dokładności i no, pomaga, trzeba im pomóc w utrzymaniu czystości ich siedzib, ale wydawało się, że to są powolne zwierzęta, jak to tak przyjęło się, że żółw to jest szybki, ale to był tylko moment, jak tylko zginął <laughs> gdzieś na trawniku i się zakopał pod liśćmi.
I trzeba było szukać.
Także no, hobby to dom.
Fajnie. Dziękuję Ci bardzo za ten wywiad i dziękuję za te wszystkie informacje, za podzielenie się. Drodzy Państwo, zachęcam do subskrypcji programu Oświecenie w Biznesie. Nagrany wywiad pojawi się za parę miesięcy. Zachęcam, żebyście lajkowali. Jeszcze raz dziękuję, Mariusz, za wywiad i życzę samych sukcesów. Dowiedziałem się o rzeczach na wywiadzie, o takich, o których wcześniej nie wiedziałem, więc to też jest dla mnie bardzo inspirujące, że więcej rzeczy się dowiedziałem. Jeszcze raz dziękuję.
Ja również dziękuję. Dalszych lat współpracy owocnej sobie myślę, że razem życzymy i ja jestem przekonany, że tak będzie.
Jasne. Fajnie. Dziękujemy bardzo, zapraszamy i do zobaczenia.